Jego serce na każdy dzień. Beze mnie wszystko jest trudne. Najprostsze czynności rąk czy umysłu, każda sekunda istnienia. Trzeba trwać we mnie, o wszystko prosić i wszystko oddawać mojemu kierownictwu. Ty jesteś zawsze, jak każdy człowiek, słaby, zdolny do wszelkiego grzechu. Ale Twoja słabość i nędza nie jest grzechem. Grzechem jest to, że zapominasz o mnie i nie zwracasz się o moją pomoc, że nie zawierzasz mi się we wszystkim. To jest grzech przeciw pierwszemu przykazaniu, bo miłość ze wszystkich sił i w każdej sytuacji wymaga takiego oddania się swemu Bogu i Stwórcy, oddania się ze wszystkich sił z miłością. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.